Witajcie w szóstym odcinku AmberPodcast. Dzisiejsza rozmowa zostanie poświęcona omówieniu technicznych aspektów udzielania pierwszej pomocy podczas podróży samochodem. Zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim podróżującym powinno być najważniejszą kwestią każdego wyjazdu. W związku z tym dla każdego kierowcy priorytetową kwestią powinno być upewnienie się, że jego pojazd jest wyposażony w niezbędne wyposażenie, jakim jest między innymi apteczka samochodowa, gaśnica czy trójkąt ostrzegawczy. Gościem specjalnym tego odcinka AmberPodcast, z którym porozmawiamy na temat pierwszej pomocy na drodze, będzie Paweł Kwiatkowski z firmy Quadro, który specjalizuje się w szkoleniach w zakresie pierwszej pomocy, jest ratownikiem medycznym z uprawnieniami P P O S H. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Zacznijmy może od apteczki samochodowej, która może nie jest obowiązkowa zgodnie z przepisami prawa, ale warto ją mieć w samochodzie dla swojego bezpieczeństwa i dla możliwości udzielania pomocy innym. Jak wygląda podstawowe wyposażenie apteczki samochodowej?
Jak Pani dobrze wspomniała, według polskiego prawa nie ma obowiązku. Jednakże, tak jak Pani też słusznie mówi, proszę Państwa, żebyście Państwo wyposażali. Mieli i zarówno w domu, w pracy, jak i w samochodzie. To jest dla naszego bezpieczeństwa. Warto mieć apteczkę, by ją w razie zagrożenia, potrzeby użyć, niż wtedy, kiedy nie ma możliwości, czy mamy akurat sytuację, którą kiedy trzeba użyć, byśmy tej apteczki po prostu nie mieli. Lepiej posiadać apteczkę. Co do apteczki, wyposażenie znowu nie mamy znormalizowane i nie wiemy, nie możemy określić jasnych standardów, bo nikt nie określił. Lecz standardowymi wyposażeniami, które najczęściej możemy łatwością kupić w wielu aptekach i wielu miejscach publicznych czy sklepach, są wyposażenia tak zwane dinowskie trzynaście sto sześćdziesiąt cztery i trzynaście sto pięćdziesiąt siedem. Co do jego wyposażenia, to jest, i my zalecamy to wyposażenie trzynaście sto pięćdziesiąt siedem, ponieważ jest ono o wiele szersze. Zawiera i plastry, i zestawy takie mniejsze od większych, bandaże mniejsze i większe, opatrunki. Niestety opatrunki te jałowe, które bezpośrednio kładzie się na ranę, zwyczajowe są tam małe. Ja zaraz Państwu dodatkowo bym zaleciał, żebyście przynajmniej mieli kompresy jałowe półmetrowe i gazy jednometrowe, ponieważ przy silnych krwotokach, przy większych urazach to takie minimum dwie, trzy gazy są i na tamowanie ran, i na rozprzestrzenianie się na większą płaszczyznę ciała. Na przykład jeżeli rowerzysta by upadł i sobie, jakby to mówimy, scheblował tą część ciała, gdzie plecy tracą szlachetną nazwę, to rozparcie takiego małych opatrunków pięć na pięć, no to tak puzelki by wyglądały, a tak to można rozpostrzelić całą gazę na całą część naszego ciała i zachować ten komfort sterylności tej rany. Oprócz tego oczywiście zalecamy zamiast bandażowania w tej chwili chusty trójkątne, które można dosyć szybko zasłonić ten element ciała, jakim jest na przykład głowa, można to na pirata założyć, na babunię, templaczki do służenia i każdą też chustę składając odpowiednie pasy można zrobić i zastąpić jak bandaż. Bandaże bardziej nam służą już do celów związanych z usztywnianiem ewentualnego ciała obcego będącego w ranie, bo pamiętajmy, że nigdy żadnego ciała obcego z rany nie wyjmujemy. Kompresy są różne od mniejszych do większych z podstawowym wyposażeniem, ale jednym z tych elementów, które takie wyposażenia będzie mieć, to będzie koc termiczny. Co do koca termicznego chciałem tylko zwrócić uwagę, w zależności od e, której Państwo dostaniecie, stare, nowe wersje, będą koce termiczne, które mogą mieć srebrno, srebrne, srebrne, srebrno, złote w razie czego. Kiedyś stara zasada mówiła, że złotym do słoneczka, srebrnym do środka ciała. Proszę Państwa, w naszych warunkach ważne by było, żeby opatrzyć tego pacjenta, więc którą tą stroną byście Państwo go obłożyli. Koc termiczny ma służyć do homeostazy takiego temperaturowej pacjenta. Więc jeżeli będzie on dobrze opatulony, jak my to mówimy, jak cukiereczek, taką folią termiczną, to w tym momencie zachowamy mu ten komfort termiczny. Niezależnie, że powiem, czy to będzie, że to powiem, to srebrną stroną, czy złotą. Te najnowsze są właśnie, żeby się ludziom nie myliły, są całkowicie z obustronnie srebrne. Powinny być nożyczki, nożyczki odpowiedniej formy, bo są takie często nożyczki, takie jak dla dzieci, gdzie kartkę papieru nie przetniemy, I, a takie powinny być niestety chirurgiczne, dobre, by w tym zwłaszcza w okresie zimowym mogły dobrze przeciąć wszystkie elementy ubrania. Zalecamy dla Państwa jeszcze pewne wyposażenie dodatkowe, które nie są standardowo w apteczce.
W takim razie, jakie są te dodatkowe przedmioty, które warto, w które warto zaopatrzyć naszą apteczkę samochodową?
Najważniejsze dla nas jest, żebyśmy mieli dla nas bezpiecznie, czyli te podstawowe, czyli rękawiczki. Chciałbym, żeby w każdej apteczce był też ustnik do prowadzenia sztucznej wentylacji w przypadku resuscytacji krążeniowo-oddechowej, bo często niestety boimy się tak zwanego usta, usta, buzi, buzi dla systemu. Wiemy też doskonale, że oddech jest bardzo ważny, więc tlen dostarczony przez nas Komfort będziemy mieć o wiele większy, kiedy będziemy mieli ten ustnik, a tym bardziej ten, jak mówiłem, tak zwane serduszko, które jest taki pocket mask, które sprawia, że możemy to robić w sposób o wiele bezpieczniejszy dla nas. Oczywiście dodatkowo, proszę Państwa, bym chciał mieć, że po każdej akcji ratowniczej zostają nam odpady. Po potamowaniu, po opatrzeniu, jakieś opatrunki, jakieś z krwią, jakieś nasze rękawiczki, które zdejmiemy po całej akcji, żebyśmy nie zostawiali to na poboczu drogi, tylko mieli jakiś woreczek na te właśnie odpady. Żebyśmy mieli też ewentualnie drugi jakiś woreczek z takich lepszych, jak my to określamy, by w razie czego ewentualnie mieć do dyspozycji, kiedy nasz poszkodowany będzie mieć na przykład amputanta palca, amputanta dłoni, by można było zachować go w do takiego woreczka, czy mniejszego, czy większego, i w razie czego przekazać to odpowiednio służbom, bo być może uda się jeszcze to pacjentowi przyszyć, w zależności oczywiście od stanu, ale to ocenią to medycy. Do wyposażenia niestandardowego zalecałbym mimo wszystko, żebyście mieli na wyposażeniu samochodu, może nie apteczki, to latarkę. Zalecałbym mieć flarę sygnalizacyjną, ale to jeżeli chodzi, mówimy już o, o na przykład o autostrady, dalekie odległości, zwłaszcza w nocnej, bo ten trójkąt ma odblaskowy, jednakże jego oddziaływanie, zwłaszcza przy dużych prędkościach, jest mniejsze, a flary sygnalizacyjne, oświetleniowe dają, że tak powiem, te blaski i oświetlenie o wiele większe. Oczywiście mamy jeszcze te elementy dodatkowe, że więcej e, opatrunków, mówię, jednometrowych do tamowania, więcej chust trójkątnych, przynajmniej z trzy, które mogą stabilizować nam, bo trzy chust, dwie chusty na przykład są chusty, chusty trójkątne, będą nam potrzebne do stabilizacji ręki, tak zwany temblak, a do dobrego umocowania nogi, nogi przy, przy połamaniach to są trzy chusty trójkątne wokół stóp, przed kolanami i powyżej, więc to taka stabilizacja, trzy chusty trójkątne są tym elementami zalecanymi przez nas.
Dziękuję bardzo za tę odpowiedź. Teraz z pewnością będziemy wiedzieć, jak właściwie wyposażyć naszą apteczkę samochodową. Jeśli już taką apteczkę samochodową skompletujemy, to czy jest jakieś miejsce w samochodzie, w którym należy ją umieścić?
Oczywiście, proszę Państwa, najlepiej, żeby ta apteczka była bardzo szybko dostępna. Zazwyczaj to jest jakieś miejsce w samochodzie, ale najczęściej to za tylnym siedzeniem często operują Rzadziej na tylnej półce, bo boimy się, że ona źle przymocowana może fruwać w czasie wypadków i stworzy nam dodatkowe zagrożenie. Albo oczywiście w bagażniku. Tylko w bagażniku bardzo ważne, że jeżeli zakładamy nasze już bagaże, to nie kładziemy tam właśnie apteczki, gdzie najczęściej jest przy zakolu, pod podłogą, tylko musimy to ułożyć tak, żeby to jeden był z tych elementów ostatnich pakowanych, żeby przy otwarciu bagażnika można było od razu tą apteczkę wyjąć z samochodu.
Warto zapamiętać, aby apteczka była zawsze łatwo dostępna w razie potrzeby. Jeśli chodzi o zawartość apteczki, to mogą się w niej znajdować rzeczy, które tracą ważność. Jak często należy sprawdzać zawartość apteczki samochodowej?
Nie ma znowu jakiejś regulacji, lecz my, proszę Państwa, mówimy, że najpóźniej raz na pół roku, ale ja bym powiedział, że chcia-, wolałbym, żeby była to właśnie sprawdzanie raz na kwartał, ze względu na właśnie te zawartości dodatkowe, e, zwłaszcza jak są okresy letnie albo zimowe. Jeżeli mówimy na przykład o latarkach i innych rzeczy, bateriach, w tych różnych temperaturach no, będą różnie działały. Bo jeżeli chodzi o gwarancję wyposażenia apteczkowego, no to zdajemy sobie tylko sprawę, że one mają przeważnie standardowe na dwa lata, na trzy lata wyposażenie, więc jesteśmy w stanie w-, przy standardowych półrocznych przeglądach zobaczyć, że dany opatrunek jałowy czy element innego wyposażenia ulega, e, końcu ważności.
Jakie są najważniejsze elementy wyposażenia awaryjnego, których nie może zabraknąć w aucie?
Bezwzględnie nie może zabraknąć oczywiście trójkąta i gaśnicy. To jest w naszym systemie prawnym obowiązkowe. I ja uważam, że powinniśmy tutaj dodać i apteczkę właściwą, wyposażoną, dostosowaną do tego, co mamy i ilości osób przebywających w samochodzie, więc inna też byłaby apteczka dla samochodu osobowego, inna apteczka dla samochodu ciężarowego czy też autobusu.
Miejsce wypadku, kolizji lub po prostu awarii musimy odpowiednio oznaczyć. Podstawowym działaniem jest wystawienie trójkąta ostrzegawczego w odpowiedniej odległości od miejsca zdarzenia. Jaka jest prawidłowa odległość, w której powinniśmy ustawić trójkąt ostrzegawczy?
Zgodnie z przepisami kodeksu drogowego należy umieścić w odległości około trzydziestu do pięćdziesięciu metrów od uszkodzonego auta. Lecz jeśli mówimy o drogach szybkiego ruchu na terenie zabudowanym, musimy tą odległość zwiększyć i to się mówi o odległości stu metrów od pojazdu. Stąd, drodzy Państwo, my, ponieważ na terenie niezabudowanym, na zewnątrz, widoczność i przy dużej prędkości poruszających się pojazdów, zwłaszcza w pozycji nocnej, zalecałbym dlatego Państwa oprócz tego trójkąta, to właśnie tego wyposażenia typu flara, typu dodatkowo, żeby jeszcze móc rozstawić jeszcze na jeszcze na większym dystansie.
by to lepiej jeszcze sygnalizowało zagrożenie, niebezpieczeństwo lub móc przekazać to innej osobie, uczestniku ruchu, który podobnie jak w przypadkach na przykład zdarzeń, może Państwo oglądali wyścigi formuły, gdy się zdarza, że powiem, wypadek, to taka osoba z boku macha sobie takimi chorągiewkami, to tak samo można machać tymi flarami znacznie oddalonymi. Te osoby, uczestnicy, widząc, że coś już jest nie tak, zaczną zwalniać. Jak zaczną zwalniać, później zobaczą trójkąt, już będzie prędkość dopasowana, by nie doszło, że tak powiem, do bezpośredniego najechania. Bo widoczność, że tak powiem, niestety świateł awaryjnych, czy tego elementu odblaskowego, no może być, że tak powiem, utrudniona w pozycji nocnej, zwłaszcza jeżeli to będzie zaraz za zakrętem lub jakiegoś innego, czy zamglenia, innych opadów atmosferycznych niekorzystnych.
Jak już wcześniej Pan wspomniał, jednym z obowiązkowych elementów wyposażenia samochodu jest gaśnica. Jakie są różnice między różnymi rodzajami gaśnic i jak wybrać odpowiednią gaśnicę do samochodu?
Jako inspektor ochrony pożarowej mogę Państwu powiedzieć, że są jak gdyby dwa standardowe. Standardowe są gaśnice takie małe, samochodowe. One nie są stałociśnieniowe. One, takie jak kiedyś syfon do napojów, polegają na zbiciu naboju, ładunku z gazem, który musi ulec uwolnieniu, zmieszaniu się z proszkiem i wtedy stanie się środkiem gaśniczym. Ja u siebie i zalecam na szkoleniach kupowanie mniej antystresowych gaśnic stałociśnieniowych tak zwanym manometrem. Są one ogólnie też dostępne, oczywiście są troszeczkę droższymi gaśnicami, lecz w ten czas, kiedy zobaczycie, że przy elemencie, przy zawleczce, przy elemencie naciskowym będzie takie kółeczko, to jest tak zwany manometr, ze wskazywaniem czerwone, zielone, czerwone. Na zielonym to znaczy, że ciśnienie w, w butli jest odpowiednie i w środku jest zmieszany gaz z proszkiem gaśniczym. W ten czas po wyrwaniu zawleczki od razu naciśnięcie powoduje, że z gaśnicy wyleci gaz zmieszany właśnie ze środkiem gaśniczym. I czyli szybkość reakcji gaszenia jest natychmiastowa. W przypadku tego drugiego typu gaśnic, który mamy, to podobnie jak z tak zwanymi gaśnicami grzybkowymi, tak jak Państwu wstępnie już powiedziałem, należy najpierw nacisnąć wajchę, która powoduje zbicie ładunku z gazem, następnie niezwłocznie tą wajchę Puścić. Dlaczego? Bo jeśli nie puścimy, to ta wajcha, jak my to nazywamy, niestety, ale jednocześnie zwalnia zawór spustowy, więc proszek zamiast naboju lecieć do wnętrza gaśnicy, żeby złapać proszek i stać się środkiem gaśniczym, wylatuje samodzielnie przez zawór na zewnątrz. Niestety siła gaśnicza wtedy jest to jest na parę centymetrów przed, ale nie jest to żadne skuteczne. Stąd niestety bardzo często jest taka: panie strażaku, użyliśmy tych gaśnic pięć, dziesięć, a tego proszku to tyle, co nam na rękach. My się zawsze w tym momencie bierzemy i pytamy takich sobie osób, jak państwo sobie użyli, czy tak jak jest na rysunku na gaśnicy. A co jest na tej gaśnicy narysowane? Oczywiście jest, że wyrwij zawleczkę i to na tym rysunku widać. Jest rysunek, w którym widać dwie strzałeczki, że nacisnąć dźwignię, tą wajchę, jak my ją nazywamy, i jest strzałeczka w dół i w górę. No to niektórzy mówią, no tak, nacisnąłem, nacisnąłem. Mieszaliście? Mieszaliśmy. Syczało? Syczało, a nie miało syczeć. Bo te oznakowanie strzałeczka w górę, strzałeczka w górę, w dół oznacza, proszę Państwa, że najpierw mamy nacisnąć tą dźwignię i natychmiast, zgodnie z opisem, który jest obok, który bardzo rzadko czytamy, natychmiast ją zwolnić. Tak jak mówiłem, bo inaczej gaz będzie ulatywał. Po odpuszczeniu, zwolnieniu tej dźwigni należy odczekać w zależności od wielkości gaśnic. Producenci mówią od trzech sekund nawet do pięciu przy tych większych gaśnicach, bo musi być to czas, żeby gaz zmieszał się z proszkiem gaśniczym, który jest na dole. W tym celu wielu strażaków zaleca, żeby tą gaśnicą właśnie potrząsać, mieszać, by żeby ten proces mieszania proszku z gazem technicznym został jak najszybszy. I w ten czas, po upływie tych trzech, pięciu sekund, dopiero ponownie naciska się dźwignię i w ten czas z otworu będzie wylatywał już środek gaśniczy, czyli gaz zmieszany z proszkiem.
Dziękuję bardzo. To bardzo cenny instruktaż, jak właściwie korzystać z gaśnic. Myślę, że też warto dodać o regularnym sprawdzaniu i legalizacji gaśnic przynajmniej raz do roku.
Tak, oczywiście.
Jednym z podstawowych dodatkowych elementów wyposażenia dla osób podróżujących z dziećmi jest fotelik samochodowy. Jakie są zalecenia dotyczące montażu i ustawienia fotelika samochodowego dla niemowląt oraz starszych dzieci?
Większość medyków powie od razu, że podróżowanie z tymi najmłodszymi noworodkami powinno być jak najmniej, ponieważ mają jeszcze nieukształtowaną całkowicie strukturę mięśniową, a dopasowywanie fotelików jest znacznie utrudnione. Oczywiście zaczynają być dostępne tak zwane e, wkładki, które są różnej wielkości, bo ten nasz niemowlaczek jest też różnych jak gdyby rozmiarów. Lecz dla niego oczywiście jest pozycja mimo wszystko najlepsza, najbardziej leżąca, jak najmniej bardziej wygięta właśnie takiego w okrąg, dlatego te wkładki powinny być odpowiednio dopasowane do naszego maleństwa i rzeczywiście, że powiem, żeby było to skierowane odwrotnie jak do kierunku ruchu drogowego. No i stąd najlepiej by było, żeby ta fotelik umieścić to na tylnych siedzeniach. Są możliwe do kupienia dla mam takie lusterka, które się mocowuje do zagłówków. W ten czas kierująca pojazdem matka może przez lusterko obserwować drugie lusterko, które jest ukształtowane, nakierowane na dziecko i wtedy wiemy, czy dziecko, że powiem, co robi, jak robi i tak dalej, i tak dalej. Mimo wszystko lepiej, jeżeli tylko możecie, podróżujcie wraz z drugą osobą. Ta druga osoba siedząca przy tym dziecku w małym foteliku w pełni będzie go kontrolowała. Kontrolowała właśnie, może patrzeć, czy ono prawidłowo oddycha, czy przypadkiem nie dochodzi do jakiegoś zakrztuszenia, śliny, a to są elementy, które już przez lusterko może być słabiej widoczne, a to niestety powodować dla tego maleństwa, gdzie skutek drogi odbije i wynaczyni się z jego ust mleczko czy potrawa i to będzie powodowało u niego nawet i zatkanie dróg oddechowych.
W jaki sposób zadbać o bezpieczną podróż osób z niepełnosprawnością oraz kobiet w ciąży?
Jeśli mówimy o kobietach w ciąży, e, oczywiście jest tak, że nasze prawodawstwo mówi, że przy zaświadczeniu mogą w ogóle nie używać pasów. Technologia poszła na tyle do przodu, że są specjalne pasy, adaptery dla kobiet właśnie w ciąży, które powodują, że nie ma nacisku na płaszczyznę brzucha. Są to tak zwane adaptery, na przykład BeSafe, można sobie to wprowadzić, które podobnie jak dla kierowców prawie formuły są tutaj przez uda mocowane i zabezpieczają kobietę w ciąży. Jeśli mówimy o osobach z niepełnosprawnością, no to to jest wszystko w zależności jest, jaka ta niepełnosprawność jest, ale standardowo, że powiem, wszystkie osoby powinny być zapięte, podróżować w, w pasach.
Skoro mamy już auto wyposażone w elementy wpływające na nasze bezpieczeństwo, przejdźmy może do dobrych nawyków podczas podróży. Jakie są te dobre nawyki służące zachowaniu dobrego samopoczucia i koncentracji kierującego?
Żeby dobrze się podróżowało, to jest komfortowa pozycja, więc dobrze, żeby ta osoba i zarówno kierowca, jak i pasażerowie w miarę możliwości dopasowali sobie siedzenie do komfortowych swojej podróżowania i czasu, kiedy podróży. Żeby ten czas, jak jest podróży, no to sobie podzielić na pewne przystanki, bo wstanie, rozprostowanie, jak my to się mówi, rozciągnięcie wpływa korzystnie, tak? Komfort termiczny, czyli jednak jak ktoś lubi klimatyzację mniejsze, większe, pasażer może powiedzieć więcej, może mniej, że klimatyzacja jedno, dwu, trzystrefowa to wiadomo, że czyni cuda dla niektórych podróżujących, więc dopasować sobie termicznie, ale mimo wszystko najważniejsze to są przystanki. Najważniejsze, żeby od czasu do czasu zmienić pozycję, żeby też kontrolować siebie, bo zmęczenie, w najgorszym przypadku zaśnięcie, no to doprowadza na drodze, zwłaszcza drogach szybkiego ruchu, do wielu, wielu nieprzyjemnych zdarzeń, tragedii wręcz.
To bardzo istotna informacja, weźmy ją sobie do serca i stosujmy podczas długich podróży. W podróż nierzadko udajemy się z innymi osobami, których zachowania mogą wpłynąć na nasze bezpieczeństwo. Jakie są główne obowiązki pasażerów w trakcie podróży samochodem?
Najważniejsze jak dla mnie jako kierowcy jest to wspieranie tego kierowcy, bo to zawsze może w każdej chwili zauważyć może szybciej, że zbliża się coś niebezpiecznego, zwłaszcza kiedy to się zbliża z boku, gdy ktoś może nie widząc nas, będąc w tak zwanym ślepym punkcie, tak, w lusterku, zjeżdża na, na przykład na nasz pas, zbliża się, tak, żebyśmy w razie czego mogli zareagować, czy kierowca na przykład zatrąbić, z, troszeczkę zmniejszyć prędkość, też, że tak powiem, zbliżyć się do krawędzi swojej jezdni, o ile jeszcze to jest możliwe i jest to bezpieczne. I elementy związane z pilotażem. Pilot nawiguje, mówi, co gdzie jest, gdzie będzie ta trasa. Być może on właśnie będzie mieć nawet włączoną jakąś nawigację, którą bardzo często sobie prowadzimy do celu, żebyśmy mogli dojechać. Lecz nie tylko nawigacja, ale też i obserwowanie głównie, co ma być przede wszystkim jednak znaków, bo niestety a nawigacje często nie są na aktualnie i te, że są objazdy, utrudnienia lub ograniczenia możliwości się poruszania, no determinują, że nawigacja wprowadzi nas na Niedobry tor jazdy, gdyby, więc w związku z tym zaufanie do, ale jednak kontrola otoczenia, kontrola oznakowania, kontrola też i prędkości, bo za każdym razem jednak trzeba dopasować do warunków panujących na drodze. Okay? Więc planowanie trasy, przystanków i obserwowanie oczywiście też i kierowcy, bo jeżeli ten kierowca mruży oczy, albo mu ta głowa tak jakby lekko opada ku dołowi, tak jakby chciał, że tak powiem, już zasypiać, no to niestety ingerencja jest. Niektórzy też preferują rozmowy z kierowcą, przy czym te rozmowy to bardziej jakby monolog pasażera, bardziej bym wołał, żeby to jednak pasażer więcej mówił niż sam kierowca, by ta rozmowa też go nie, znacząco nie rozpraszała przy prowadzeniu pojazdu mechanicznego.
Pamiętajmy także o obowiązku korzystania z pasów bezpieczeństwa. Także jako pasażerowie na tylnej kanapie jesteśmy do tego zobligowani przepisami. To już wszystkie pytania w naszym dzisiejszym podcaście. Bardzo dziękuję za udział i podzielenie się wiedzą na temat bezpiecznego podróżowania panu Pawłowi Kwiatkowskiemu z firmy Quadro. A Was, drodzy słuchacze, zapraszam do kolejnego odcinka, który będzie poświęcony praktycznym kwestiom związanym z udzielaniem pierwszej pomocy.